Siema widzowie, do mnie dzwonił tata. Teraz jest...
To szkoda, że nie możesz dzisiaj u mnie nocować. No bo dziś...
A mogę? A mogę?
No bo mam dzisiaj nie ma. A nie wiem, czy moja siostra pozwoli. Ale możliwe.
Okej, Kamil, berek na dronie. Ha! Nie uciekłem.
Bye
Okej, do widzenia!
Bye bye!
Nie dogonisz mnie, chłopie!
No sprinta jeszcze pamiętaj.
Ej, nie ma sprintu!
A ja cię tak nie mogę dogonić.
Okej, no to ja cię teraz prowadzę za mapę. Ty tam mnie nigdy nie znajdziesz. Do widzenia! <laughs> Nie możesz mnie znaleźć, jaki nubek! Ale ty wiesz, że musisz mnie dogonić? Ja cię kręcę! <laughs> Gdzie ty jesteś? Jestem teraz nad piłką nożną prawie. <gasps> Mam plan! Będzie piłka nożna teraz. Idź do piłki nożnej. Naokoło szkoły chyba. Okej. Lewandowski! Su! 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 Czekajcie, muszę to wziąć. Tutaj. Tutaj. I o tako. Hakuję, hakuję. No nie hakuję. Jest! Pierwszy gol Lewandowskiego! Lewandowski strzela
A możesz ten.
z pola karnego.
Przenocować u mnie?
Nie wiem.
Dzisiaj. Dzisiaj możesz nocować?
Nie wiem! Okej, gdzie ty jesteś, chłopie? Jestem na boisku, no.
A ja jestem też na boisku.
Nie widzę cię.
Bo już się schowałem.
Ej, ale nie ma chowania, gramy w piłkę.
Okej, ja jestem w kościele.
Jesteś w kościele? No chodź do mnie. Nie, tepnąłem się gdzieś daleko od tego, od piłki. Okej, biorę sobie motora i lecę na motorze. Gdzie ty jesteś? Jestem na motorze, teraz jestem przy basenie.
Też chcę być okrągły.
A, ej, ja nie umiem grać na tym telefonie. Na serio. Widzowie, nie umiem grać na telefonie. Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Muszę ten wziąć. Jak? A no deskorolkę. Patrzcie, tutaj jest skate park. Dla skate'ów. Okej, patrzcie, jak to robi mistrz świata. Op, op, o my, o, op, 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 o my, o, op, op, o, op, op. Aj nie, spadłem. Ale, o siema, ma, a jaki maluch? XD.
Co ty cheatujesz?
<laughs> No dobra, bez cheatów. Okej, to jest twoja bramka.
A ty jak to robisz?
Biorę piłkę. No dobra, bez cheatów takich. Okej, nie gram. Czekaj, chodź. Ej, nie ma, bo...
Łamaj, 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 łamaj.
Nie! Nie, tak, tak, tak! Wbiłem ci gola! Jest! Wbiłem ci gola! Okej, no to ja teraz tutaj... Okej. 3! A gdzie ty jesteś? Ej, chłopie. Czemu?
Włączył mi się Roblox.
A, trudno. Okej, będzie drugi gol. Lewandowski! Su! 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 Ej, rodzina bogatych? Nie, najpierw rodzina żulów, okej? Rodzina żulów. Ty się zgadzasz? Rodzina żulów. Najpierw rodzina żulów. Ja tepam się... Okej, usunąłem się doma. No nie! Wyłączę sobie mikrofon. Dałem sobie reseta. Chodź przeze mnie. Ej, gdzie ty wchodzisz? Na Brookhaven?
Ale oni są tacy mili i wyglądają.
Na co ty weszłeś?
Musimy mieć pewność, że te pandy to pandy.
No chłopie, wchodź na Brookhaven.
Nie chcę Skywars zagrać.
Skywars? Ty co, na serio taką nubską grę?
Szczerze nie.
Chłopie, ty wiesz, że to jest bardzo nubska gra.
Nie, bo to jest stara gra, która jest dobra.
No wchodź! No to... Ej, ale proszę, wejdź.
Nie. Ja nie chcę na...
No to ty nie dostaniesz ode mnie hajsu, który ja zarobię na YouTubie. A chcesz chyba hajs.
Ej, kto słucha ten Palion robi hajs, ten zostawi... Nie. Zostawi łapkę w górę, suba i ten, kto słucha Palion Leon USA, ten zostawi suba. Jak lubisz mamę, to zostaw dzwoneczka, suba i lajka. A jak lubisz tatę, to zostaw lajka i suba i dzwoneczka. I no, komentarz tam.
I jeszcze komentarz. Komentarz hashtag tata.
Ej, lepiej, żeby u was wyświetliła się reklama, no bo to ja dostanę po 100 zł i mogę wam to komuś dać stówę. Jesteście...
50 zł.
Nie wiem. No patrzcie, u mnie na kanale się wyświetla.
O, to jest Skywars zrobione już.
A, ty to grasz! Ej, widzowie, teraz ja będę grał do niego. Teraz wchodzę. Ej!
Nie, no to jeszcze nie. Nie, ja to nie to.
A, wychodź. W co gramy? <gasps> To!
Uuu, to chcę, to chcę, to chcę, to chcę.
Ty na serio? To jest podróba.
No i co z tego? Ta gra jest z moich ulubionych.
To jest twoja gra z twoich nieulubionych.
Moich ulubionych.
O nie, a muszę na to wchodzić, widzowie. Proszę, zostawcie lajkacza i sublika. Sublika. Ej, teraz zaśpiewam Palion robi hajs. Robi hajs, a ty mówisz złote oczy. Wiem, co lubisz, złote.
A ty wyłączyłeś.
Nie wiem, co to tak, wanted.
Musisz wybrać telefon. Taki ten.
Pokaż, ukryj. No nie wiem, ukryj chyba, pokaż, pokaż, ukryj.
I chodź.
Ej, nie rozumiem, to tutaj trzeba. Glaj.
I poczekaj.
No już. Ale ja.
Chodź!
Gdzie to?
Tutaj, chodź! Chodź! Tu! Matvii. No taki gość! A teraz się zagrajmy razem potęgą. To chodź! Chodź! Chodź, chodź, chodź.
Ja będę tym. Dziewczyną.
Musimy coś znaleźć.
No i o co chodzi? No i o co chodzi?
Musisz wybrać piosenkę. A, twój!
Widzowie, to jest jakieś głupie. To bez sens.
Ja właśnie uwielbiam to.
Widzowie, o nie, da się to.